Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Kiedy nagrywam to wideo, jest początek kwietnia, a robię to nie bez powodu, ponieważ już dwudziestego trzeciego kwietnia, to jest sobota, w Warszawie organizujemy jedno z największych wydarzeń Klubu Przedsiębiorczości, mianowicie drugą ogólnopolską konferencję Klubu Przedsiębiorczości. Podczas tego wydarzenia możesz liczyć na kilka bardzo, ale to bardzo ważnych aspektów. Pierwszy z nich to wiedza. Wysłuchasz prelekcji, których wcześniej nigdzie nie było. Na scenie będą premierowe wystąpienia naszych prelegentów takich jak Beata Drzazga, Adam Przemyk, Martyna Guba, Filip Kowarski czy Wadim Krawczenko. Kontakty. Spodziewamy się około pięciuset przedsiębiorców z całej Polski. W trakcie wydarzenia przewidujemy przerwy networkingowe, podczas których będziemy mieli okazję lepiej się poznać i to właśnie to ten czas na poznanie przyszłych współpracowników, klientów i wielu ciekawych osób. Pomoc. W trakcie tego eventu włączamy się aż w dwie akcje charytatywne. Pierwsza z nich to Fundacja Rakiety, która dotyczy osób chorujących na nowotwór, a druga akcja to Polska Misja Medyczna, z którą współpracujemy i środki przekazujemy na pomoc Ukrainie. Emocje i wspomnienia. Przewidujemy afterparty do późnych godzin nocnych, a może i porannych, gdzie będzie nam towarzyszyć muzyka, tańce, dużo networkingu, dużo śmiechu, także koniecznie zostań z nami na dłużej. Z mojej strony gwarantuję Ci, że to nie będzie kolejny event biznesowy, w którym będziesz brał udział. Dlaczego? Ponieważ wiem, że prelegenci świetnie się przygotowują do swoich wystąpień. Przeznaczyliśmy odpowiednią ilość czasu na networking, na prelekcję, tak abyś mógł wyciągnąć maksa z tego spotkania. No i oczywiście after party, po którym te wspomnienia zostaną z Tobą na dłużej. Także gorąco Cię zapraszam. Sama biorę udział w wielu konferencjach, więc gwarantuję Ci, że warto być z nami dwudziestego trzeciego kwietnia w Warszawie. Do zobaczenia.